Witam Państwa serdecznie, Zbyszek Jarosz, doradca jagodowy. Tradycyjnie już można powiedzieć znajdujemy się w rejonie Czerwińska nad Wisłą, w sercu polskiej truskawki. Spośród wielu problemów, jakie piętrzą się w tym roku, problemów agrotechnicznych w uprawie tego gatunku, ostatnimi dniami pojawił nam się nowy, a mianowicie uszkodzenia powodowane przez kwieciaka. W niektórych rejonach okazuje się, że żerowanie kwieciaka to jest prawdziwa plaga. W kilku słowach chciałbym powiedzieć, jak ustrzec się przed tymi szkodami. Zacznę może od preparatu biologicznego, preparatu repelentnego, który ma odstraszać szkodniki, w tym i kwieciaka, a mianowicie preparat Larvasoil, który stosujemy w dawce 1,5 litra. Preparat jako nie pozostawiający żadnych pozostałości chemicznych, świetnie wpisuje się w technologię zero pozostałości. Jeżeli mówimy o ochronie chemicznej, to mamy dobrze sprawdzoną substancję aktywną acetamipryd w postaci preparatu Mospilan, substancja systemiczna. No i od tego sezonu mamy drugą substancję, ciazypyr. Substancję w dwóch produktach. W produkcie Benevia, który przeznaczony jest do zabiegów pozakorzeniowych, do opryskiwania, i w produkcie Verimark. Ja słów kilka się chciałbym zatrzymać na tym produkcie Verimark, bo jest to produkt dedykowany do stosowania wraz z fertygacją. Dla mnie rozwiązanie bardzo dobre, bardzo ciekawe i bardzo skuteczne. Stosujemy go w dawce 375 ml na hektar. Na pewno powinniśmy zrobić krótki cykl nawodnieniowy wczesnym rankiem, wtedy kiedy aparaty szparkowe są otwarte, wtedy kiedy siła ssąca korzeni jest największa. Chodzi nam o to, żeby ten preparat wprowadzony do ryzosfery nie uciekł nam poza zasięg systemu korzeniowego, a jak w największej ilości był wprowadzony do rośliny, przetransportowany ku kwiatostanom, tam gdzie mamy zabezpieczyć rośliny przed żerowaniem kwieciaka. Póki co nie rekomendujemy stosowania preparatu Verimark wraz z fertygacją. Dopiero w tym roku będziemy prowadzić w ramach poletek doświadczalnych doradcy jagodowego różne testy mieszalności i stabilności tej substancji aktywnej w połączeniu z nawozami, a zatem myślę, że w ciągu 2-3 tygodni będę już miał odpowiedź, z jakimi nawozami możemy go mieszać. Póki co podajemy go samą wodą. Natomiast z praktycznego punktu widzenia, tak z moich obserwacji i ubiegłorocznych, i tegorocznych, Preparat Verimark należy wprowadzić na 2-3 dni przed spodziewanym nalotem szkodnika, żeby dać roślinie czas na to, żeby ona go skutecznie pobrała i przetransportowała do kwiatostanów. Ja powiem jeszcze jedną ciekawostkę. W ubiegłym roku, gdy zaczynaliśmy doświadczenia z produktem Verimark, oprócz tego, że obserwowaliśmy intensywność nalotów kwieciaka i stwierdziliśmy bardzo dobrą skuteczność, szczególnie w rejonie kaszubskim, gdzie kwieciak potrafi wyrządzić bardzo duże szkody, również prowadziliśmy obserwację, czy ta substancja aktywna może mieć wpływ na inne szkodniki, tak? Mianowicie na wciornastki czy opuchlaki, które są w tej chwili równie groźnym szkodnikiem i równie groźnym przeciwnikiem w uprawie truskawki. Powiem tak, w ubiegłym roku na plantacjach, gdzie stosowaliśmy Verimark, nie stwierdziliśmy ani opuchlaka, ani pędraka, ani wciornastka. Nie mogę z pełną świadomością powiedzieć, że to było dlatego, że był zastosowany Verimark, ale w tym roku postanowiłem zrobić dodatkowe doświadczenia. Zaaplikowałem konkretną ilość larw opuchlaka do doniczek, zaaplikowałem Verimark, a zatem lada moment będę miał odpowiedź, w jakim stopniu i czy w ogóle ten preparat działa. To tyle, jeżeli chodzi o technologię ochrony plantacji truskawki przed kwieciakiem malinowcem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.